Wszystko już gotowe do świąt Bożego Narodzenia.
Kościół, tak jak nasze domy, jest już posprzątany i przyozdobiony. Są piękne choinki i stajenka, w której narodzi się Jezus, a w niej wół i osioł, pasterze i anioły, Maryja i Józef.
Ależ to przecież nie wszyscy.
Naturalnie brakuje Jezusa. To Jego obecność jest najważniejsza.
To On jest źródłem radości i pokoju, znakiem, że Bóg nas kocha, że dobro jest silniejsze od zła, że nasze życie jest cenne, że prowadzi do wieczności, że miłość nie ustaje, a nadzieja nie umiera.
Wszystkim parafianom i gościom życzymy, aby święta Bożego Narodzenia były przede wszystkim świętami Jezusa, świętami doświadczenia Jego bliskości, miłości i pokoju.
Niech ten, który narodził się w Betlejem, narodzi się we wszystkich sercach. Niech zasypie podziały, zabierze lęki i da ufność, że z Nim wszystko jest możliwe.
Pięknych, pełnych Bożej łaski świąt Bożego Narodzenia i dobrych, przeżywanych z Bożą mocą dni nowego dwa tysiące dziewiętnastego roku życzą
Duszpasterze parafii w Hałcnowie. Radosnych świąt i szczęśliwego nowego roku.